Wracamy z odcinkami poświęconymi taktyce. Dziś analiza przenosin Leo Messiego do PSG. Zanim zaczniemy, chciałbym przypomnieć, że wraz z kodem FOOTGOL na Betfanie pełnoletni widzowie otrzymują darmowy zakład o wartości 60 zł przy wpłacie minimum 50 zł, czyli na start macie 110 zł. Zacznijmy od kwestii ryzyka od strony taktycznej, jakie podjęło PSG w związku z zakontraktowaniem Messiego. Mając Argentyńczyka w składzie, drużyna ta może stać się bardziej podatna na kontrataki. Wielokrotnie w zespole PSG Hakimi, ustawiony najczęściej szeroko przy linii bocznej, za swoimi plecami pozostawia ogromne wolne przestrzenie, co jak widzimy w tym przypadku skutkowało bardzo niebezpiecznym kontratakiem. Jak wiadomo, Messi nie jest piłkarzem aktywnym w pressingu, co może negatywnie wpłynąć na grę obronną Paryżan. Niektórzy kibice Barsy dla pocieszenia wygłaszali opinię, że ich drużyna po odejściu Leo w końcu będzie broniła w 11 zawodników. Lionel Messi, biorąc pod uwagę chociażby statystyki z ubiegłej edycji Ligi Mistrzów, nie mógł pochwalić się szczególnie dużą liczbą doskoków do przeciwnika. Według danych z FBref.com Argentyńczyk średnio podejmował o 5,5 próby doskoku do przeciwnika na mecz mniej od Neymara oraz o dwie próby mniej od Mbappé. Na pierwszy rzut oka taka gra Leo Messiego może niezbyt odpowiadać Mauricio Pochettino, który optował często za średnim, a nawet niskim blokiem obronnym. Jego drużyna zanotowała około 700 doskoków do rywala więcej od FC Barcelony. Czy bierność Leo Messiego w grze obronnej rzeczywiście może zaszkodzić PSG? Jak się okazuje, wcale nie musi być to aż tak duży problem dla Paryżan. Takie ryzyko bycia skontrowanym przez rywala może zostać ograniczone. Pochettino stosował już na nie pewne antidotum. Oraz po drugie, co ważne, można przekuć to ryzyko w pewną korzyść. Najpierw przejdźmy do antidotum. Jak PSG może poradzić sobie z podatnością na kontrataki rywala? Rozwiązaniem tego typu problemu może być konstruowanie ataku przez ekipę PSG z udziałem trzech obrońców i trzech pomocników, ponieważ boczni zawodnicy z obu tych linii znajdują się zwykle w półprzestrzeniach, a z tego miejsca w razie straty piłki, a następnie kontrataku rywala, można szybko przemieścić się zarówno do boku boiska, jak i do sektora środkowego. Pochettino niejednokrotnie korzystał już z tego rozwiązania i wydaje się, że w momencie, gdy Leo Messi zacznie grać dla PSG, będzie to dobra opcja na zabezpieczenie drużyny przed kontratakami. Słaba aktywność Messiego w pressingu może być jednak również elementem planu Pochettino. Jak już wspomniałem, ten optował często za średnim i niskim blokiem obronnym. Paryżanie w ten sposób zachęcali graczy rywala do przenoszenia się na ich połowę. Paryżanie wówczas presowali w ustawieniu 1-4-4-2.
Takie wprowadzenie rywala na własną połowę miało na celu zwiększenie przestrzeni za linią obrony rywala i umożliwienie wyprowadzania zabójczych kontrataków, które przede wszystkim bazowały na ponadprzeciętnym przyspieszeniu Kyliana Mbappé oraz celnych dograniach Neymara, który był odpowiedzialny za wyprowadzanie piłki. W pierwszych dwóch spotkaniach tego sezonu Ligue 1 sytuacja ta powtarzała się i przynosiła drużynie ze stolicy Francji pożądane efekty. Mauro Icardi i Kylian Mbappé często zdawali się celowo nie uczestniczyć w doskoku pressingowym, by po odbiorze futbolówki przez ich kolegów natychmiast przyjąć zaawansowane pozycje w szybkim ataku. Tak zaplanowane fazy przejściowe mogą sprzyjać wszystkim wiodącym umiejętnościom Leo Messiego, który odciążony z zadań defensywnych mógłby objawić pełnię swoich umiejętności w kreacji oraz wykończeniu. Zwolniony z obowiązków obronnych Leo Messi w momencie kontrataku mógłby zarówno zająć się doskonałym wyprowadzaniem piłki, jak czyni to do tej pory Neymar, jak i wykańczaniem kontrataków, jak chociażby Mauro Icardi czy Kylian Mbappé. Jak wiadomo, w przypadku argentyńskiego wirtuoza rola, którą odgrywał na boisku, przechodziła przeobrażenia na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat, które spędził w pierwszym zespole FC Barcelony. Początkowo jako szeroko ustawiony atakujący z numerem 30 i 19, następnie po odejściu z klubu Ronaldinho z dziesiątką na plecach funkcjonował jako fałszywa dziewiątka w zespole Pepa Guardioli, w kolejnych latach ustawiony często po prawej stronie w trio z Neymarem i Luisem Suarezem, aż po kilka ostatnich sezonów, podczas których przyjmował nieco niższe pozycje w budowie ataków własnego zespołu, często jako tak zwana wolna dziesiątka, pojawiająca się między linią pomocy i obrony przeciwnika. Biorąc pod uwagę dane zebrane przez firmę StatsBomb w ostatnich latach, udział Messiego w rozegraniu piłki w niższych strefach i jej transporcie do ostatniej tercji boiska sukcesywnie wzrastał, co określane jest jako Deep Progressions. Kiedy piłkarze Ronalda Koemana w minionym sezonie nie mieli obok siebie Leo Messiego, wykonywali o kilka dośrodkowań w pole karne więcej. Nie mieli do dyspozycji swojego najlepszego kreatora gry, więc byli zmuszeni sięgać po nie tak skuteczne i efektywne dośrodkowania. Niezwykłą statystyką jest to, że w ponad 40% przypadków, w których Leo Messi zaczynał akcję, sam Argentyńczyk kończył tę samą akcję strzałem na bramkę przeciwnika. W tym aspekcie nie miał sobie równych w hiszpańskiej La Lidze. Doskonale widać to na tym przykładzie, gdzie Messi rozgrywa futbolówkę w niższych strefach, a kilka chwil później sam oddaje strzał. Duży udział w kreowaniu gry przez Messiego może znakomicie łączyć się z jego umiejętnością wejścia w pole karne w drugie tempo, kiedy przeciwnicy skupieni są zwykle na graczu z piłką. Messi doskonale potrafi wykorzystać moment nieuwagi przeciwnika skupionego na futbolówce. Zanim po podaniu do Argentyńczyka rywal zdąży obrócić się o 180 stopni, Piłka najczęściej znajduje się już w siatce po strzale Leo Messiego. W Paris Saint-Germain często dochodzi do sytuacji, w której Kylian Mbappé wykorzystuje swoją szybkość, wbiega w wolną przestrzeń za linią obrony przeciwnika w pierwsze tempo, a partner z duetu atakujących, Mauro Icardi, czeka na piłkę w polu karnym, będąc ustawionym nieco niżej niż młody Francuz. W tej sytuacji Messi, wykorzystując swoją umiejętność wejścia w pole karne w drugie tempo, idealnie odnalazłby się w takich sytuacjach w roli dotychczas odgrywanej przez Mauro Icardiego. Zauważmy, że podobny schemat funkcjonował wiosną tego roku właśnie w Barcelonie, kiedy Ronald Koeman zdecydował się na zmianę systemu gry na 3-5-2, gdzie Messi figurował częściowo jako napastnik razem z Ousmanem Dembele. Dembele, tak jak Mbappé, często wbiegał sprintem za ostatnich defensorów rywali, a Messi, tak jak Icardi, znajdował się na przedpolu, tworząc opcję podania swojemu koledze. Ruchy za formację obronną nie byłyby możliwe bez celnego dogrania od jednego z partnerów. Obecnie w drużynie PSG w dalekich i celnych krosach specjalizuje się nisko ustawiony rozgrywający Ander Herrera. W jakiej roli zatem możemy spodziewać się Argentyńczyka w barwach PSG? Jako głównego kreatora, strzelca, a może jednego i drugiego naraz? Czy ustawienie Paryżan przyjmie formę z trzema napastnikami, czy raczej z dwoma? Czy nałożyć na Messiego obowiązki defensywne? Z pewnością rodak sześciokrotnego zdobywcy Złotej Piłki, Mauricio Pochettino, znajdzie odpowiedzi na te pytania. Jak wiemy, potrafi on wprowadzić niezbędny balans w zespole, co udowodnił podczas kilku lat pracy w Tottenhamie, gdzie kwestie taktyczne w każdej fazie gry dopięte były na ostatni guzik.